Gimbala. Zakupiłam, żebyście mieli lepszy obraz. Super. Ale fajne. Troszeczkę musiałam popracować nad tym, żeby... No zobaczymy, jak to będzie działać. No, widzę, że się nie trzęsie. Nauczycielka mówi.
Nasi są.
Tak? Cześć!
<laughs> Cześć!
Właśnie kupiłam nowe urządzenie.
Aha.
Już teraz nie trzęsie, ładnie trzyma pion.
No widzisz.
Super.
Ale dzisiaj nie z tabletem, tylko z komórką.
No tak, no bo on jest tylko na komórkę to urządzenie.
Aha.
Nagrywa, ja już nagrywałam na tablet i go schowałam.
No wiem, pod Sejmem przecież tabletem miałaś.
Ale dzisiaj też na tablet. Teraz przerwałam i załączyłam to, no świetnie to nagrywa.
Aha.
No kapitalny jest
No.
Ja nie uważam, ja barwę żółte wiesz, każda
ten gimbal.
Może
barwa ma
Dzisiaj właśnie go odebrałam.
przyjdziesz do nich, do nas kiedyś.
Ja wiem, że ludzie to mijają, ale to oznaczają tak, niebieski kolor, się nie podoba,
A, y, ale co to znaczy, kiedy do nas? Macie spotkania?
No.
ty.
Słuchajcie.
Białe to jest prawo
Cześć.
To są kamraci nasi.
No.
Zośka Soplicowa.
Mogę, mogę trzymać rękawiczkę?
A, no pewnie.
boskie,
Cześć.
Miło.
boskie,
Cześć, nie, nie, w rękawiczce. Właśnie mam nowe urządzenie i jak nagrywam, to nareszcie nie trzęsie się
taki znak.
Namawiam Zośkę, żeby do nas przyszła.
obraz.
Rycerze
Bo ona nawet nie wiedziała.
oczywiście, że
No, bo ja inaczej działam. Każdy robi, wiesz.
No.
Tak, na tej zasadzie.
ziemskie.
Ale mamy spotkania co piątek, zapraszamy.
Co piątek, tak? I o której?
Później jest,
E,
A, może być to, bo to na żywo idzie.
dziewiętnasta trzydzieści.
Dobrze.
Tak, nie podamy adresu.
dziewiętnasta trzydzieści.
A to ci adres to ci...
To co, może jakieś namiary dam tam są?
no tak, tylko że to wiesz,
No.
Ale cicho, żeby nie tego.
tylko wiesz, to też przecież on
Bo już nie mogę wyłączyć. Teraz to włączam transmisję.
Zapisz jej.
tylko że
No tak, tylko jak mam?
Jest nas, słuchajcie, trzydzieści osiem teraz.
nie możemy aż tak bardzo zżynać.
To ja, może ja będę wpisywać, dobra?
Wiesz,
Ja wiem, tylko no,
No,
Tak, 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 tak.
no to też
ja wpiszę.
Tak zrobimy.
można powiedzieć, że jest zarżnięte, bo jest bardzo podobne, no.
no jest. Głowę, samą głowę wilka znowu mają
I, i mogę też adres mailowy jeszcze podać.
pod lasem.
Nie, bo ja nie widzi, bo ja daję na tą stronę.
I nie zajęta.
To ma głos.
A, bo jest zajęta, bo to gra, tak. I jeszcze adres mailowy podam.
Czekaj, poczekaj.
Nie ma, świetnie jest ten gimbal, słuchajcie. Nareszcie mi ręce nie zmarzły, bo normalnie wtedy to, jak byłam pod Sejmem, to strasznie taki ból.
No, no.
Ale dziesięć minut i przeszło.
No.
Jak to Wojtek mówi, e, wojna nie matka. Tak?
Aha.
Czekajcie, kamraci, na razie muszę...
A my jesteśmy Wolne Wilki Warszawy.
No właśnie, czy do was nie należy taka e, Sylwia?
No.
No bo ona była na Sylwestrze. Mam ją.
No, Sylwia jest od nas.
Dobra, to ja będę pisać.
Wiesz, bo to nawet o coś takiego, wiesz, po prostu kontury.
No tak jak tutaj ten wilk.
Ciężko, kurna, tego wilka z tą rybą jakoś razem
Dobrze napisałam?
O, to jest
Nie, źle.
ożenić.
pierwsze. Dlaczego? No, no przecież inne stowarzyszenia też mają swoje.
Ale jak to w to wpleciesz,
Teraz jest dobrze.
To jest pierwsza, to jest, ona jest obrzydliwa, ta to jest, to jest poczwara.
kurde?
To jest pierwsza z piątego
N.
Tak,
biegu.
Tam trzecia, tak?
tak, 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 tak jest dobrze.
Dobra, dobra, dobra.
Wiesz, no, no tak sobie ludzie to wyobrazili, nie?
Dobra, ja już dokończę, bo wiem.
Ale
Bo my chcemy za dużo,
Tylko tak. Bez P L.
A, nie ma, okej.
my chcemy za dużo yy, symboli tutaj ukryć.
Dobra. No to w razie czego tam, jak będę miała informację i będę mogła przyjść, to wtedy wpadnę.
Dobra.
No, przyjdź.
Zapraszamy.
Dobra, dobra.
Przyjdź.
Dobrze. Co?
No.
O, no taka spierdową. Dobra.
No, na te Przyjdź, przyjdź.
Dobra, dobra, dobra. To na razie to dobra. Dzień dobry panu. Nabil.
Nabil.
Zobaczcie. To jest taka... Super.
No.
Zobacz, to jest takie urządzenie, że biorę do góry i on działa. O, widzisz, w dół albo do góry. O, nie?
Uuu.
O, albo w dół. Świetne, co?
No.
No dobra, to na razie pa.
Na razie, pa.
Gdzieś Maciek. No, słuchajcie, teraz już się obraz nie trzęsie. Yy, kamratów spotkałam z Warszawy. Dałam kontakt i będziemy się spotykać. Jak będę miała czas, to wpadnę do nich, także super. Nie no, fajny, fajny ten gimbal.
Tak, wiem właśnie.
Kamraci, dzisiaj go odebrałam. Wczoraj zamówiłam i dzisiaj odebrałam.
Skoro osoby
Wczoraj? Nie, przedwczoraj go zamówiłam. Tak, przedwczoraj. Także super.
w takim samym stopniu zarażają, bo nie ma żadnych badań na ten temat.
O, teraz... Dobra, to idę. Już żebyście kamraci słyszeli, co jest grane.
Od razu mogłem nagrać tego, bo tego.
Dla wszystkich, tak? I może to też jest zgodne z prawem, ale my nawet na, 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 takie, na taką, jakby to powiedzieć, kompromis chcielibyśmy pójść. Dla dyrektora kompromisem jest to, że osoby nieszczepione się testują, a osoby e, zaszczepione mogą pracować z, z osobami e, niezaszczepionymi.
Nie słychać. Ja tu sobie trzeba... O, tu.
Więc e, powiem wam, że dla mnie to jest żaden kompromis, bo kompromisem jest ewentualnie testowanie się wszystkich, chociaż wiemy też, e, że te testy są mało miarodajne, tak? Kiedyś była grypa, teraz jest COVID, no. Także tutaj, tutaj szczerze mówiąc, do powiedzenia, nie jestem medykiem, jestem muzykiem, tak, jestem związkowcem, ale powiem Państwu, że e, przede wszystkim najgorszą rzeczą jest, to jest właśnie podzielenie tego naszego zespołu artystycznego.
To. Cześć Witold.
A jako artyści jesteśmy ludźmi, każdy jest jakąś tam indywidualnością, a w orkiestrze czy tam w chórze e, musimy tą swoją indywidualność tak jakby schować troszkę do kieszeni i podporządkować się ogółowi.
Nie widzę tam. Spróbuj teraz.
I zawsze byliśmy tego w sumie, no przez te dziewiętnaście moich lat pracy byłem tego bardzo dobrze nauczony, tak, że ja jestem jakąś, jakimś tam trybikiem w tej orkiestrze i muszę po prostu dać siebie wszystko, żeby, żeby było, no żeby to, to dzieło, czy tam jakiś utwór był jak najlepiej wykonany. Ale w tej chwili podziały są takie, że no, no po prostu e, moim zdaniem to zmierza po prostu do tego, żeby zantagonizować po prostu ludzi, czyli podzielić. I to się już stało. Tak. To się właśnie już stało. I, a na naszym, w tym naszym, jakby to powiedzieć, mikroświecie stało się to dużo wcześniej.
Cześć, Wioletka z Hamburga.
Ja wiem, że też w innych branżach i w innych instytucjach e, e, też są po prostu bezprawne działania. W szkołach są bezprawne działania. E, teraz niedawno oglądaliśmy interwencję właśnie w szkole w Rybniku, tak? Bo my jesteśmy kulturalne weto, ale podlegamy, jakby to powiedzieć, pod polskie weto, tak? Jesteśmy taką gałęzią kulturalną polskiego weta, można powiedzieć. I powiem Państwu, że z jednej strony to jest bardzo przykre, że my tutaj stoimy i przez swoje przekonania nie możemy pracować, bo teoretycznie można powiedzieć, że idźcie się testujcie, to się wam nic nie stanie, to sobie będziecie pracować, nie? Tylko jak my się zaczniemy testować, to potem właśnie pójdzie to na całą Polskę i potem będzie dalej to samo i zaraz każą nam się zaszczepić, a panowie posłowie wiecie jak głosowali, tak? Przeciwko szczepieniom. No właśnie, sami się nie chcą szczepić, tylko wszystkich chcą zaszczepić.
Tak, tylko jeszcze nie ma ich. Jeszcze Wojtka Marcina nie ma.
Także to jest po prostu, dla mnie to jest skandal, a to, co oni robią z ludźmi, czyli właśnie ich dzielą, w rodzinach, już nie ma tematu polityki, <laughs> tylko jest temat kowida.
Jak będą, to na pewno będą przemawiać. Czekamy na nich. O, Oleńka.
<laughs> I ja mam taką sytuację, szczerze mówiąc, z moją mamą, która przyjęła już trzecią dawkę i no, rozmawiać rozmawiamy, ale jak schodzi na tematy covidowe, to, to po prostu lecą drzazgi i no nic nie jestem w stanie na to, na to poradzić.
Zobacz, jakie mam urządzenie. Tak? Kupiłam. No. Ale tylko na telefon, na tablet nie. Także... A zobacz, jaki fajny.
Nic nie jestem w stanie na to poradzić.
Tutaj, tutaj ruszam.
Zauważcie, już w tej chwili to są drugie święta, które żeśmy spędzili sami.
Zobacz, jak się rusza telefon. Sam.
Ja spędziłem te drugie święta sami.
Super, co nie?
Kiedyś spędzi, spędzałem w dwadzieścia osób. Mam bardzo dużą rodzinę.
No kurde, bo wiesz, ludzie narzekali, że trzęsie obraz.
No właśnie dlatego, że takich mam, taką mam rodzinę też.
To już tak nie trzęsie. Trzymaj, Oleńka. Możesz nawet to za to trzymać.
Rodzina jest podzielona, no po prostu chodzi o to, że jest taka sytuacja, że jedni są za, drudzy są przeciw, wszyscy się boją.
To dobrze.
Ale to pani nie musi mi tego tłumaczyć. Ja, ja to wiem. Ja chętnie bym się spotkał, chętnie bym pojechał, chętnie bym przywiózł. Nie mam z tym żadnego problemu. Tylko problemem jest właśnie to, co oni nam wkładają do głów, co oni nam robią po prostu. Co, zwróćcie uwagę, że ja powiem wam szczerze, też e, antena mi się zepsuła i już ponad chyba z pięć lat nie mam telewizora. Także korzystam z mediów alternatywnych, jakby to powiedzieć, i chyba jestem zdrowszy z tego powodu.
Słuchaj, może niech nie idzie pukać, zanim Wojtek przyjdzie, co?
E,
No na pewno będą znacznie.
ale mnóstwo ludzi e, też ma z tym, z tym duży problem, ponieważ właśnie codziennie tym jadem są zatruwani i codziennie tym jadem e, e, im się po prostu ten jad sączy.
No tak, tak mi się wydaje, ale nie mów.
To jest chyba też jedna z, jedna z gorszych rzeczy.
A poprosiłam go o, o tego, o, żeby pozdrowił kamratów.
A hipokryzja, mnóstwo tych absurdów, które my, my znamy, ale do tych ludzi
Pozdrowił kamratów?
Nawet kilka słów powiedział.
nie docierają. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę.
Ale do kamratów on czyli widział, że to chodzi
Tłumacząc tym ludziom,
Mam na...
Jabłonowskiego, bo on taki, on jest taki pokojowy, że aż mi się srać chciało, wiesz, na, wiesz co ja myślę o pokojowym?
powołując się na fakty, powołując się na badania, powołując się na opinie niezależnych, nie wiem, naukowców, lekarzy,
No, to, to co, idziemy na tę herbatkę teraz?
Nie, ale my chcemy iść w ogóle coś zjeść na Pragę.
do nich to nie dociera. To jest dalej, dalej jesteś foliarzem i płaskoziemcem.
Leszek mówi, że gdzieś tanio można zjeść.
A gdzie jest Grażynka?
Dalej po prostu.
A jest, idę przywitać.
To nie ma sensu nic, nic zrobić po prostu.
Odebrać od ciebie to, czy będziesz...
Ja nie wiem, nie
Możesz, poproś.
Dobra, dobra.
wiem, jak tych ludzi do tego przekonać. A też zresztą też widzicie, ile nas tu jest. No to wszyscy zawsze, jak stoją, to mówią, patrzcie, jak nas jest dużo, dziękujemy, że żeście przyszli, nie?
O, jest syn.
No ale ile nas jest? Pięciu, tysiąc, max.
Dzień dobry, panie doktorze. Dzień dobry, panie doktorze.
Ale no niestety ilością chyba to trzeba zrobić. Ja dziękuję w każdym razie.
Kupiłam gimbala, właśnie dzisiaj pierwszy raz go używam.
Dziękuję Państwu bardzo.
<laughs> Nareszcie obraz się nie trzęsie.
Łączmy się, a nie dzielmy.
Fajny, fajny jest.
Słuchajcie, padają nam głośniki.
Ale jeszcze uczę się, uczę.
Ja tylko powiem o sprawie, którą się miesiąc temu zajmowałam. Zgłosiła się do mnie rodzina, kobieta, trzydziesty pierwszy tydzień ciąży, ciąża bliźniacza urodziła. Były straszne przejścia, ponieważ została zarażona na porodówce chorobą. I o co walczyliśmy z, z pomocą pełnomocnika? O to, żeby nie przetestowali dzieci trzydziesty pierwszy tydzień ciąży, bliźniaki. Mimo pisma e, pisanego przez adwokata, te dzieci bezprawnie zostały dwa razy przetestowane. Nie został wykonany test antygenowy, już na szczęście wyszli do domu. Ale pamiętajcie jedno, e, jeżeli będziecie mieli jakiś przyjaciół, kogoś z rodziny, kto za chwilę będzie miał rodzić, piszcie od razu oświadczenie, że nie wyrażacie zgody na przetestowanie noworodka, ponieważ tym dzieciom się udało. Nie wiemy, co będzie za miesiąc. Sytuacja na porodówkach zmienia się diametralnie.
Sanitarnej! Stop segregacji sanitarnej! Stop segregacji sanitarnej! Stop segregacji sanitarnej! Włącz myślenie! Wyłącz telewizor! Włącz myślenie! O! Gdzie ona jest? Ja jej nie pytałam, tam były inne pytania. Tam rozmawiam z nim, to nie, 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 nie wiedziałam jeszcze.
Ona miała że zjedliśmy tam, tam możemy coś zjeść, tanio, tanio.
No, ja sobie herbatę może zupkę, może bo ona mi kotlecika można i tam. Ja mam obiad w domu.
To chyba u tych facetów. Tam w tym parku.
Chciała nawet.
Chyba w tym parku.
Nie, nie, gdzieś tam. Nie, nie, nie.
A to już wiem gdzie.
Może w kościele, nie?
Chyba tak, tak.
A,
Nie
Nie, to jest chyba tylko wiec, wiec, wiec.
słychać. Słuchajcie, ja nie wiem, czy będzie Wojtek i Marcin. Nie, nie, mówię do kamratów tutaj.
Naszych dzieci! Łapy precz od naszych dzieci! Łapy precz od naszych dzieci!
Mi się pani nie martwi. Ja naprawdę głosowałam, w życiu nie zagłosuję.
Bo nie ma
Ja już na nikogo, tak.
Nie, tak, już nie ma nikogo.
Ja już na nikogo.
Teraz to ja jestem za tym, że jak chyba, że ktoś wejdzie.
O, słuchajcie, taka jest choinka. O, za daleko poszłam. To jest właśnie nowy gimbal, który teraz wypróbuję. Ja jeszcze się uczę na nim. Tak, też tak myślę, że ta, tam więcej, więcej. Właśnie nie wiem, co z tym Marcinem i Wojtkiem, czy oni będą. Oleń, tak, Grażynka! My idziemy? Chodź. To Maćka weźmiemy.
Ja wiem, ale tak naprawdę do tej pory głosowaliśmy bardzo często.
Tak, ci wygrają.
Głównie tak.
Tak. Tak, dokładnie to jest ten system działania.
Jestem żoną, jestem mamą trójki dzieci, jestem terapeutą i jestem osobą wierzącą.
Grażynka! To co, idziemy?
Najpierw powiem dwa zdania jako terapeuta.
Dobra, dobra.
Proszę Państwa, znacie taką zasadę, po owocach poznacie. Jakie są owoce tego, co się dzieje od dwóch lat?
Dlaczego nie trzyma?
Ja powiem o tym, o czym już tutaj przedmówcy moi mówili. Podziały są tak głębokie, polaryzacja jest tak głęboka, że te podziały dotykają rodzin, dotykają małżeństw.
No.
To są tak głębokie i tak bolesne podziały, które czynią spustoszenie w małżeństwach, w rodzinach.
Tak.
Są zrywane więzi międzypokoleniowe. Rodzice nie mogą odwiedzać dzieci albo odwrotnie, dzieci nie mogą lub nie chcą odwiedzać rodziców. Proszę Państwa, po owocach poznacie. Zastanówmy się nad tym, co się dzieje i wyciągajmy wnioski. Jesteśmy w sytuacji prawie od dwóch lat ogromnej presji, permanentnego kryzysu, kryzysu w znaczeniu takim, że trwa jakieś potrząsanie wszystkim, jesteśmy w bezsilności, w lęku, wszystko to jeszcze jest podsycane potężną propagandą medialną.
Co się stało? Kurwa.
Ten strach jest karmiony i podsycany i pogłębiany.
Co się stało?
Podziały również. Proszę Państwa, kiedy człowiek jest pod presją, to z jednych wychodzą najlepsze rzeczy, a z innych najgorsze.
Nie wiem, co się dzieje, słuchajcie.
Kiedy podlegamy presji, kiedy podlegamy takim naciskom, takim doświadczeniom, jakie są naszym udziałem od prawie dwóch lat, to z jednych wychodzi to, co najlepsze, a z innych wychodzi to, co najgorsze.
Przepraszam, ale próbuję gimbala i znowu mi się coś stało.
Proszę Państwa, niech z nas wychodzi to, co najlepsze.
Brawo!
Dziękuję bardzo. Chcę jeszcze chwileczkę, dosłownie kilka zdań wypowiedzieć się jako osoba wierząca.
O, fajnie, fajnie.
Ja zdaję sobie sprawę z tego, że nie wszyscy Państwo tu jesteście wierzący i szanuję to, ale wiem też, że jesteście ludźmi, którzy wiedzą, co to jest szacunek i że, i że po prostu dacie mi te jeszcze parę chwil na krótką wypowiedź.
Czekaj, gdzieś to zbliżenie było.
Ja bym chciała przeczytać fragment z, z Pisma Świętego, ze Słowa Bożego. Chcę przeczytać kilka wersetów z Księgi Daniela.
No.
Księga Daniela to jest Stary Testament, rozdział drugi, wersety od dwudziestego do dwudziestego trzeciego. Bardzo proszę, wsłuchajcie się Państwo w te słowa. Daniel mówi tymi słowami, czyli prorok, który jest autorem tej księgi. Niech będzie błogosławione imię Boga przez wszystkie wieki wieków, bo mądrość i moc są Jego przymiotem. On to zmienia okresy i czasy. Usuwa królów i ustanawia królów. Udziela mędrcom mądrości, a wiedzy rozumnym.
Mm.
On odsłania to, co niezgłębione i ukryte, i zna to, co spowite w ciemność, a światłość mieszka u Niego. Ciebie, Boże, moich przodków, uwielbiam i sławię, bo udzieliłeś mi mądrości i mocy. Wyjawiłeś to, o co Cię błagaliśmy, i sprawę królewską nam oznajmiłeś. Amen.
Amen.
Dziękuję.
Ojczyzna!
Bóg, honor i ojczyzna.
I ojczyzna!
Honor i ojczyzna. Słuchajcie, będziemy kończyć chyba, bo już jest zimno, są tutaj dzieciaki, szkoda, żeby się rozchorowały, przeziębiły. Chciałabym tutaj zaprosić wszystkie osoby, które mają kartki z osobami, które zmarły nagle i z osobami, które zmarły wiadomo po czym. Zapalimy symbolicznie dla nich światełko do nieba. Mo- mogę? Chodź tutaj do mnie.
Jeżeli ktoś ma znicze, to też zapraszam ze zniczami.
Sanitarnej! Stop dyskryminacji! Sanitarnej! Stop dyskryminacji!
Segregacji sanitarnej!
Sanitarnej!
Stop segregacji sanitarnej!
Ale ustawicie się? Oni się ustawią? Ty się widzę.
Wolni ludzie! Wolni ludzie!
Już weszłam i niektóre obejrzałam.
Wolni ludzie!
Niektóre nie wszystkich nie nagrałam.
Wolni ludzie! Wolni ludzie!
Ale moje są najważniejsze. Już subskrybowałam ciebie też, Ewinier. A nie Polin! Tu jest Polska! A nie Polin! Tu jest Polska!
Możecie się ustawić tutaj z kartkami, bo chyba jakieś ostatnie takie ujęcie ma być z tymi kartkami, z ludźmi tragicznie z, zmarłymi w wyniku gryzy tej wspaniałej.
No właśnie, ustawcie się. Koniec. Ja gimbala kupiłam.
W drugą stronę.
Dzisiaj pierwszy raz go używam, także jeszcze nie wiem, co on tam, wiesz, jakie ma możliwości.
Po jednym zdjęciu, kto ma, kto ma te karteczki, to bardzo prosimy, żeby się ustawić tutaj w rzędzie, bo symbolicznie będą, będą zapalone świeczki ku pamięci ofiar.
Oj, co się stało? Co się stało? A ten gimbal, słuchajcie, o, patrzcie, widzicie? Dobra. A ja będę pokazywać.
Tutaj są tylko jednostkowe przykłady, tego jest pewnie w skali świata, to pewnie idzie, no trudno powiedzieć, olbrzymie liczby.
O, tu się nie ruszać. Bo muszę przeczytać.
Szanowni Państwo, musimy pamiętać, że prawda, jest takie stare bardzo powiedzenie, że prawda zawsze, zawsze wygrywa.
A to już było?
Prawda prędzej czy później wypłynie i prawda prędzej czy później wygra. I wyzwoli, i wyzwoli tych, którzy, którzy nam tutaj zakłamują całą rzeczywistość i dla zbrodniarzy Norymberga!
Cześć Zuzanna!
Dla zbrodniarzy Norymberga!
Cześć Zuzanna!
Dla zbrodniarzy Norymberga!
Dla zbrodniarzy! Norymberga! Dla zbrodniarzy!
Dla zbrodniarzy!
Norymberga! Dla zbrodniarzy!
Dla zbrodniarzy!
Norymberga!
Dla zbrodniarzy! Norymberga!
Dla zbrodniarzy! Norymberga! Dla zbrodniarzy! Norymberga! Dla zbrodniarzy! Norymberga! Dla zbrodniarzy!
Nie utonie! Co ma? Nie utonie!
Co się dzieje?
Wszyscy zbrodniarze poniosą, poniosą odpowiedzialność. Módlmy się o to, żeby jak najszybciej.
Co się dzieje?
Co się dzieje? Słuchajcie, nie wiem, co się dzieje z tym gimbalem, po prostu lata mi.
Słuchajcie, minuta ciszy e, dla tutaj tych ofiar, które e, ludzi, którymi już sprawami, które, którymi opiekuje się e, i stowarzyszenie, i pewnie Norymberga dwa zero.
Leci, leci.
E, także minuta ciszy e, ku pamięci ofiar wiadomo czego.
Dobry Jezu, a nasz Panie, daj im wieczne spoczywanie.
Spoczywanie.
Dobry Jezu, a nasz Panie, daj im wieczne spoczywanie.
Spoczywanie.
Jezu, a nasz Panie, daj im wieczne spoczywanie.
Spoczywanie. Bóg zapłać.
Także chyba będziemy już kończyć, ponieważ jest mega.
Stop segregacji sanitarnej! Stop segregacji sanitarnej! Stop segregacji sanitarnej! Stop segregacji sanitarnej!
Młody kamrat.
Wyłącz telewizor!
Włącz myślenie.
Segregacji sanitarnej! Wy...
Gdzie jest?
Sanitarnej!
Gdzie one są?
Wyłącz telewizor! Włącz myślenie! Wyłącz telewizor! Włącz
Ale kończymy dzisiaj już wiecowanie.
Kończymy na dzisiaj. Już, dobra.
Idziemy coś się napić.
To pa, kamraci, miło było.
Idziemy pokrzyczeć. Śmierć wrogom ojczyzny!
Śmierć, śmierć, śmierć!
Śmierć!
Tu jest Polska, a nie Polin! Tu jest Polska, a nie Polin! Tu jest Polska, a nie Polin!
Tu jest Polska, a nie Polin!
Jeszcze raz to śmierć.
A nie Polin!
Jeszcze raz.
Śmierć wrogom ojczyzny! Śmierć, śmierć, śmierć!
Śmierć wrogom Polaków!
Idziemy.
Śmierć, śmierć, śmierć! Słuchajcie, kamraci tu są. No to pa, słuchajcie, muszę kończyć.
No nie ujawniliśmy się, myślałam, o, co jesteś?
Wyłączam. O, nadajesz na żywo.
No, idźmy do końca, spokojowo, płaczek trzeba, tak od razu spokojowo.
Pa, kamraci i kamratki. Czołem. Kamraci, kupiłam nowego gimbala i cały czas go teraz e, e, próbuję i te wszystkie te takie dziwne e, zachowania gimbala po prostu ja jeszcze nie znam. On się sam odwraca, sam mi wiruje. No nic. Muszę się żegnać, bo idziemy coś zjeść. Jest bardzo, bardzo zimno. Super, że byliście na czacie.
To jest po chrześcijańsku.
Pa!
Śmierć.
Pa, gimba, y, pa kamraci. I kamratki oczywiście. Dobra, skończyłam. O.